Witajcie. Dzisiejszy temat zajęć to własności wielokątów. E, może zaczniemy od przypomnienia sobie. Narysujemy sobie figury, nazwiemy jej elementy, e, a potem przejdziemy do nowych rzeczy. No to jeśli chodzi o wielokąty, to najmniejszym wielokątem jest trójkąt. Nazwiemy sobie jego wierzchołki, więc już możemy jedną rzecz wypisać, że trójkąt ma trzy wierzchołki A B C. Nasz trójkąt ma jeszcze trzy boki. Boki to odcinki, a odcinki, jeśli dobrze pamiętacie, to żeby nazwać odcinek, potrzebujemy dwóch literek. Początek i koniec. I to są boki. Czyli pierwszy odcinek niech to będzie A B, drugi B C oraz C A. Oczywiście są też kąty. Kąty również są trzy. Pierwszy kąt przy wierzchołku A to kąt, jeśli pamiętacie, mam nadzieję, że tak, to wierzchołek zawsze musi być w środku, czyli C A B. Kąt C A B, kąt, drugi kąt niech będzie przy wierzchołku B, czyli A B C lub C B A też jest ok. I ostatni przy wierzchołku C, B C A. Dokładnie takie same elementy ma czworokąt, tylko ma więcej boków, więcej kątów i oczywiście więcej wierzchołków. No to narysujmy sobie jakiś czworokąt. Nie musi on być żadną ze znanych nam figur, niech to będzie po prostu czworokąt. Nazwijmy jego wierzchołki K L M N i wypiszmy informacje na jego temat. Wierzchołków mamy cztery. K, L, M, N. Teraz boki K L, L M, M N oraz N K. No to kąty N K L, Kąt K L M. Tutaj teraz L M N oraz ostatni M N K. Dobrze. Kolejną własnością, własności po prostu w wielokątach, poza jednym wielokątem, mam nadzieję, że będziecie znali odpowiedź, są takie odcinki. Zobaczcie, narysuję sobie znów czworokąt. I gdy, najpierw sobie nazwę jeszcze wierzchołki, i gdy połączę wierzchołki, nie sąsiednie, bo sąsiednie są połączone bokiem, to otrzymam co? Czy pamiętacie? Przekątne. Przekątne A C i B D. Jest jeden czworokąt, który jest jedna figura, wielokąt, jeden wielokąt, który nie ma przekątnych. Czy już wiecie, co to za figura? Oczywiście trójkąt, nie ma przekątnych. Pozostałe wielokąty przekątne mają. Dobrze. No dobrze. To teraz chciałabym zrobić takie doświadczenie, słuchajcie. Zaczniemy od, od tego, że weźmiemy sobie kartkę papieru. Jeżeli będziecie mieć jakiś kolorowy papier, super. Ja nie mam, więc będę musiała użyć pisaczków, żeby to było kolorowe. Bierzemy kartkę, składamy na pół i chciałabym wyciąć z tej kartki dwa trójkąty, takie same. Dlatego złożyliśmy, żeby przy wycinaniu były takie same trójkąty. No i już. Nie muszą być ani jakieś tam równe boki, yy, kąty, nie ma znaczenia. Po prostu mamy mieć dwa trójkąty. I żeby było widać je na tej mojej białej karteczce, to muszę dać im jakiś kolorek. Dobra. Może na początek zrobię im rameczkę. Wezmę czarnym pisakiem zrobię, bo nie widać ich zupełnie na tej mojej białej kartce. Ale jeżeli wy będziecie mieć kartkę kolorową, to nie będzie wtedy problemu. O. Ok, mamy jednego.
I będzie drugi. Dobra. Teraz, moi drodzy, zadanie jest takie. Mm, no. Zadanie jest następujące. Chciałabym, żebyście każdy kąt w tym trójkącie, czy złóżmy je sobie, żeby były, o tak, to są równe trójkąty. Każdy kąt pokolorować jakimś innym kolorkiem. No to biorę pisak i kolory. I w obu trójkątach robimy to samo. Czyli tu mam kąt brązowy i tu również. Kolejny kąt zrobię niebieski i został mi jeden taki jasny kolorek. No dobrze. Pomyślicie, po co takie rzeczy robimy, a zaraz dowiecie się. Teraz, moi drodzy, jeden trójkąt zostawiamy w takiej postaci, a drugi chciałabym troszkę uszkodzić. Można odciąć, a można po prostu rozedrzeć. Ja odcinam te kąty. Każdy z tych kątów, który pokolorowałam, teraz odcinam. Zobaczcie. Otrzymałam takie trzy elementy. Po co to zrobiłam? No po to, żeby teraz hmm, mam zaznaczone wierzchołki i chciałam teraz złożyć je razem. Zobaczcie. No, może być ten jasny w środku. Z jednej strony dam niebieski, a z drugiej dam brązowy. Co tutaj się wydarzy? Zobaczcie. Czy macie pomysł, co powstało? Albo co ułożyło, co ułożyłam z tych trzech kątów? No, mam nadzieję, że wiele osób wie, co się wydarzyło. Wzięłam sobie trzy kąty i ułożyłam w jeden. I co otrzymałam? Kąt półpełny. Tak. Suma kątów w trójkącie wynosi tyle samo stopni, co ma kąt półpełny, czyli sto osiemdziesiąt. To jest bardzo, bardzo ważna własność i bardzo, bardzo przydatna w przyszłości w różnych zadaniach. Więc mam nadzieję, że dobrze ją zapamiętacie. Bardzo bym prosiła, żebyście wkleili sobie trójkącik i wkleili sobie obok te kąty właśnie w ten sposób, jak ja je tu ułożyłam, żeby powstał kąt półpełny. I napiszemy sobie informację. Suma kątów w trójkącie Suma miar. O, będzie bardziej poprawnie. Suma miar kątów w trójkącie wynosi sto osiemdziesiąt stopni. Bardzo ważne. Można sobie zrobić rameczkę, wykrzykniki i tak dalej. No to jak myślicie, zrobimy drugi taki eksperyment. Tym razem wytniemy sobie czworokąt. Ta sama karteczka, dwa czworokąty. Trzymamy obie kartki razem, żeby wyszło, żeby wyszły nam jednakowe figury. I znowu wezmę, zrobię rameczkę, bo nie będzie widać u mnie tych figur. Wy zdążycie sobie zrobić rysunki, a ja rameczkę. Dobra, jedna gotowa. Jeszcze raz przypominam, jeżeli macie kolorową karteczkę jakąś, to nie musicie tego robić. Ja to robię, bo mam białą i nie będzie widać. Dobra, czarny już mi nie będzie potrzebny. Cała się umazałam. Bierzemy te dwie figury i robimy dokładnie to samo, co przed chwilą z trójkątem. Czyli kolorami zaznaczamy te same kąty. No to tutaj mam kąt niebieski i tu również. Brąz, jasny kolor, taki chyba róż. W każdym razie zaznaczymy go tu w tym miejscu. I jeszcze jeden potrzebuję, może zielony. O, tu zrobię zielone. I tutaj, zobaczcie, mamy teraz czworokąt. Mamy znów figurę, którą musimy podzielić na kawałki. Odcinam kąty i zobaczcie, mam cztery kąty i składam je. Tak po to zrobiłam rameczkę, żeby było mi łatwiej. Składam sobie te cztery kąty. Tutaj wierzchołkami. I co otrzymam?
Czy może, może już ktoś ma pomysł? Otrzymałam jaki kąt? Kąt pełny. A kąt pełny ma ile stopni? trzysta sześćdziesiąt. Zatem znów bardzo proszę wkleić czworokąt i te kąty sklejone w ten sposób, że dają nam kąt pełny. I zapiszemy informację. Suma miar kątów w czworokącie wynosi trzysta sześćdziesiąt stopni. Bardzo ważna rzecz również, należy ją zapamiętać. Gdybym to zrobiła w formie rysunku, to wyglądałoby mniej więcej w ten sposób. Zobaczcie, że narysuję sobie trójkąt, nazwę sobie kąty alfa, beta i gamma, no to ich suma, już wcześniej zrobiliśmy to sto osiemdziesiąt, a w czworokącie alfa, beta, gamma oraz delta w sumie dają trzysta sześćdziesiąt stopni. Też sobie proszę to zrobić. No dobrze, no to skoro już mamy te informacje wszystkie, to myślę, że czas zająć się zadaniami. Zadaniami mamy w podręczniku zadania na siedemdziesiątej drugiej stronie, a zadania w podręczniku, w ćwiczeniach mamy na pięćdziesiątej stronie. Dobrze, zaczniemy od ćwiczeń. Zadanie pierwsze na stronie siedemdziesiątej drugiej. Czworokąt ma wszystkie kąty wewnętrzne równe. Ile stopni ma kąt wewnętrzny tego czworokąta? Narysuj taki czworokąt. Czyli co? Mamy czworokąt, który ma cztery kąty.
Wiemy już, że suma kątów wynosi trzysta sześćdziesiąt. To skoro są te kąty równe, to ile one mają stopni? No myślę, że wszyscy wiedzą, jakim działaniem to obliczyć. trzysta sześćdziesiąt stopni dzielimy przez cztery i otrzymamy dziewięćdziesiąt stopni. Wszystkie kąty są proste. No to teraz jaki czworokąt ma wszystkie kąty proste? Mamy dwa takie czworokąty. Jest to kwadrat oraz prostokąt. Narysujcie proszę sobie figurę, oczywiście używając przyborów. Jeśli w poleceniu jest narysuj, to ma być on narysowany porządnie przy użyciu przyborów. Ja to robię od ręki, żeby było po prostu szybciej. Narysujcie proszę i zajmiemy się kolejnym zadaniem. Drugim. W trójkącie D E F, no to narysujemy sobie jakiś trójkąt. Miary dwóch kątów wewnętrznych są równe dziesięć i siedemdziesiąt. No to na przykład tutaj i tutaj. Ym, trzeci kąt tego trójkąta ma miarę. No jak to obliczyć? Nie wiemy, ile ma ten, ale możemy policzyć. Wiemy, że suma kątów w trójkącie wynosi sto osiemdziesiąt, więc na początek należy dodać te dwa kąty, które znamy i odjąć od sumy. Ile otrzymujemy? sto. Nasz trzeci kąt ma sto stopni i jest to odpowiedź C. Świetnie. No to kontynuujemy dalej. Trzecie. Uzupełnij zdania. Jeżeli dwa kąty wewnętrzne trójkąta mają miary osiemnaście i sto dwadzieścia cztery. No, moje kąty na pewno nie mają osiemnaście i sto dwadzieścia cztery, ale to jest rysunek pomocniczy. To trzeci kąt ma miarę, no i znów musimy to policzyć. Dodajemy sto trzydzieści, sto czterdzieści dwa stopnie i odejmujemy trzydzieści osiem stopni i jest to odpowiedź B. Coś mi się pisaczki wykończyły.
No to mamy jeszcze drugą, drugą część zadania. Jeżeli dwa kąty wewnętrzne trójkątu mają trzydzieści i sześćdziesiąt, trzydzieści i sześćdziesiąt, to trzeci ma ile? Robimy dokładnie to samo. Dodajemy i odejmujemy od stu osiemdziesięciu. Trzeci kąt ma dziewięćdziesiąt, zatem odpowiedź C. Zawsze możecie sobie zrobić rysunek pomocniczy, wręcz warto to robić. Yy. Przechodzimy dalej. Zadanie piąte. W trójkącie jeden kąt ma miarę stu dziesięciu stopni. Kąty ostre są równe i mają ile stopni? Jeden ma sto dziesięć, a te kąty mamy równe. Jak obliczyć, ile mają stopni? Mają tyle samo, tylko tyle wiemy. Od stu osiemdziesięciu odejmujemy sto dziesięć i to jest siedemdziesiąt. I te siedemdziesiąt muszę podzielić porówno na te dwa. trzydzieści pięć stopni. Odpowiedź B. Kolejne zadanie siódme. Oblicz miarę czwartego kąta czworokąta, jeżeli wiadomo, że kąty wewnętrzne czworokąta są równe w podpunkcie A. Tak, no to jak to obliczyć? Wiemy, że suma miar kątów w czworokącie to trzysta sześćdziesiąt. Zatem muszę dodać te trzy kąty. I to jest sto czterdzieści, dwieście czterdzieści i odjąć od trzystu sześćdziesięciu. sto dwadzieścia stopni. I to jest czwarty kąt. I w podpunkcie B mam kąty sto dziesięć, pięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt. Nie wiem, czy dobrze widzę. I robię dokładnie to samo. Dodajemy miary tych kątów. dwieście pięćdziesiąt i odejmujemy.
Dobrze. I teraz chciałabym, żebyście, żebyście policzyli troszeczkę kąty. Mamy takie zadania w podręczniku i chciałabym, żebyście je zrobili. Zacznijmy od zadania numer osiem na siedemdziesiątej trzeciej. Macie tutaj do wyboru odpowiedzi tak lub nie. Warto sobie zrobić rysunek pomocniczy, jeżeli będzie taka potrzeba. Oraz zadanie cztery oraz sześć ze strony siedemdziesiątej drugiej. W tych zadaniach macie narysować figury i zmierzyć ich kąty oraz obliczyć sumę tych kątów. Dziękuję.